Dzień dobry, robię dzisiaj test podkładu oraz korektora od Bourjois, więc zaczniemy ten film od wykończenia makijażu i tutaj mam puder z Inglota numer 403 z serii Freedom. Taki bardzo jaśniutki, bardzo drobno zmielony. To jest świetny, słuchajcie, delikatny puder pod oko szczególnie, dlatego że on jest tak drobny, że po prostu jest prawie niewidoczny pod okiem. I to jest pędzelek T110, którym go nakładam. Tu sobie wklepię. Wklepię sobie tu też przy nosie, bo katar mnie nie odpuszcza, a nie chcę, wiecie, chcę, żeby to było tutaj dobrze zagruntowane wszystko przy twarzy. Natomiast na resztę twarzy nałożę sobie dzisiaj, słuchajcie, puder Affect Mineral Pressed Powder Soft Touch. Nie używałam go jeszcze właśnie w tej wersji prasowanej, natomiast w sypkiej jest świetny. Także zobaczymy ten pędzelek T119. Przyjemny, ma bardzo ładny kolor. To jest numer 02. Do konturowania użyję dzisiaj dwóch nowości, słuchajcie, od Affectu, które testowałam w moim czasie rzeczywistym wczoraj i bardzo mi przypadły do gustu. To są dwa nowe bronzery, są też nowe rozświetlacze. Wczoraj używałam jeden kolor, dzisiaj postaram się użyć drugi, żeby też Wam pokazać. I te bronzery nazywają się Havana i Brazil. I jeden jest cieplejszy, drugi jest chłodniejszy. Oba świetnie w połączeniu spisują się do konturowania twarzy. I nakładać je będę przy użyciu ławkowca, który już zaraz niedługo wróci do
Już wrócił, już jest w sklepie, jest już.
sprzedaży.
Standing on the porch.
Lubię najbardziej, słuchajcie, te nowości Affectu za to, że one są takie bardzo gładkie. To nie jest taki płaski mat, to nie jest też satyna, to jest, nie jestem pewna, nie chcę się tu wymądrzać, bo musiałabym zapytać technologa, spojrzeć na skład, o ile to będzie z składu wynikać, a podejrzewam, że nie. Takie mam wrażenie, że tutaj są może otoczkowane pigmenty, czyli takie użyte barwniki, które są otoczkowane na przykład w silikonie i wtedy one są takie gładsze w efekcie. Bardzo fajne, naprawdę są te bronzery. Słuchajcie, dzisiaj chcę z Wami tutaj użyć, przetestować i wypowiedzieć się na temat tej paletki. Ona już jest dobrą chwilę na rynku, ale z tego co wiem, cały czas jest w sprzedaży, więc brawo, ja zdążyłam. Mam też rzęsy i co to jest? To jest paleta przy współpracy Pierre Rene i Amelii Szczepaniak. Nazywa się Pinch Me i do tego mam rzęsy, które były bardzo chwalone. To jest model, czekajcie, Instagram chyba? Instami, tak się nazywają. Więc może też mi się uda dzisiaj wypróbować. Ja bardzo lubię cienie Pierre Rene, cienie Mio. Uważam, że są świetnej jakości, jedne z najlepszych na rynku. Paleta prezentuje się tak.
Mam nadzieję, że nikt nie potraktuje tego filmu jako na zasadzie, że się spóźniłam, bo ja się z nikim nie ścigam, już kiedyś o tym mówiłam, jeśli chodzi o takie bardzo popularne produkty i uważam, że w sumie nawet dobrze, <clears throat> że po jakimś czasie, kiedy szał się kończy na dany produkt, można do niego wrócić, przetestować na spokojnie i skorzystać też niejednokrotnie z jakiejś tam promocji, wyprzedaży i tak dalej, kiedy te produkty, wiecie, no nie są gorącą nowością, to czasem zdarza się, że mają jakąś promkę, jakaś promka jest na nie. Niemniej, jeżeli macie ochotę, to kupujcie, bo to jest edycja limitowana. <clears throat> Do kompletu, z tego co wiem, są dwa modele rzęs i jest jeszcze paleta bronzer, chyba rozświetlacz czy dwa rozświetlacze, paleta do konturowania. Tej palety akurat ja nie zamówiłam, chociaż chciałam, bo była w pewnym momencie taka promocja, że właśnie przy zakupie całej kolekcji to bardzo fajnie cenowo wychodziło. To jest Pierre Rene, czyli to jest polska produkcja, także wspierajmy polskie produkty. Kolorystyka palety bardzo mi się podoba. Fajne jest to, że jest podzielona na cienie błyszczące i na cienie matowe. Z jednej strony krzyczy tutaj do mnie ten kolor, z drugiej strony chciałabym coś takiego, wiecie, kobiecego, brudnego, więc chyba pójdę tutaj gdzieś. Będę się w tych kolorach poruszać i po prostu dam Wam później znać, które kolory mi się udało użyć. Tutaj ja bym powiedziała, że są cienie drobinkowe, tak jak te dwa. Widzicie, które dają w zasadzie, szczególnie ten Like Me, on daje w zasadzie tak jak topery z palety Vanessy Mio, tylko taki poblask. Są też mocniej napigmentowane cienie drobinkowe, tak jak Kill Me, czyli ten ostatni tutaj, że mamy kolor w bazie i perłę błyszczącą. Oraz normalne takie klasyczne cienie metaliczne jak Tell Me czy Kiss Me. To są takie normalne, już gładkie, bardzo mokre produkty. No i oczywiście maciki. Na powiekach mam trochę teraz tego nowego korektora, ale wiecie co, użyję trochę bazy od P. Louise, dlatego że muszę jej po prostu używać, skoro ją kupiłam. A używa jej się tak minimalną ilość, że prawdopodobnie nigdy jej nie zużyję. Ale to dobrze, słuchajcie, pamiętajcie, kosmetyki trzeba używać, a nie zużywać.
The night, thinking how
Zacznę od pędzla ze złotego zestawu i od koloru Need Me, czyli tego tutaj matowego beżu. Nałożę go pod same łuki brwiowe, a następnie przejdę do tego Love Me i nim będę zaznaczać załamanie powieki.
we used to be way back in time, in time. Barefoot on the grass, open skies.
Na otwartym oku to robię.
I can feel it every time I Close my eyes,
No pigmentacja jest przepiękna i rozcieranie jest też przepiękne tutaj. Nie ma uwag. Zresztą w ogóle, słuchajcie, no ja nie będę miała uwag do tej palety jako do cieni, bo jeszcze raz mówię, uważam, że naprawdę te cienie, jak i cienie Mio, to są cienie świetnej jakości. Ja w ogóle mam tą paletkę rozświetlaczy właśnie tych toperków Vanessy i mam tą jej poprzednią paletkę, tą z zeszłego roku z <clears throat> cieniami i jeżeli jeszcze chcecie zobaczyć ją w akcji, to dajcie mi znać, bo w sumie też chętnie bym nagrała film. Teraz słuchajcie, sięgnę po ten Pinch Me, czyli to jest taki musztardowy, żółty odcień, ale nabiorę go odrobinę tym samym pędzlem na czubek, jeszcze strzepię, żeby nie było tutaj za dużo koloru i będę nim cieniować. O tu. No i musiałam zrobić małą przerwę w nagrywaniu, bo wybierałam folię i pantony do dużego kalendarza. Ale wróćmy teraz do tego, co tu mamy. Nakładam ten Pinch Me, tak jak przed chwilą mówiłam, po to, żeby ogrzać sobie tutaj to załamanie powieki. Bardzo fajnie to wygląda. Ja lubię to właśnie łączyć taki brudny róż z odcieniami żółci czy pomarańczu, bo to po prostu ładnie wygląda. Teraz takim niedużym, okrągłym pędzelkiem, to jest O115, wezmę sobie ten kolor Eat Me i nałożę go w zewnętrzne i wewnętrzne kąciki, bo chciałabym dzisiaj coś zrobić a la Spotlight.
my eyes, yeah. Can you remember when we were young and free? Like
Chociaż może i nie, bo tak mi się to zaczyna podobać. Bardzo ładny odcień tego brązu jest, bo on jest taki czekoladowy. Kakaowy, o. Słuchajcie, fajnie to wygląda. Bardzo mi się podoba ten kształt. Czekajcie, spróbuję przygasić, zobaczę, czy może będzie lepiej widać kolory. O, widzicie, że jest tutaj taki róż i taki ciepły, ładny brązik. Bardzo ładnie to wygląda. Ja Wam później to pokażę, bo to światło jest troszkę za ciemne, niemniej kolory wyglądają bardzo ładnie w tym świetle. Będę to jeszcze później sobie wszystko rozcierać. Na razie ten brązik Eat Me nakładam na zewnętrzną część dolnej powieki.
queens up on
I kolejna rzecz, którą teraz zrobię, to nałożę odrobinę, chciałam bazy z Nyxa, ale nie. Nałożę odrobinę Glam Glue tutaj na tą całą otwartą część i będę tam pakować ten cień Like Me w jak największej ilości, żeby on tak chłodnie, pięknie tutaj odbijał. Ale zanim to zrobię, to jeszcze odrobinę porozcieram te granice, żeby te cienie się potem ładnie połączyły i wtedy zadecyduję, czy będę to jeszcze przyciemniać.
the thrones. Never surrender, we're having too much fun. Could feel it in my bones.
I was never alone. Hanging on the beach, catch the tide. Those will always be the best days of my life.
Słuchajcie, małym pędzelkiem ze złotego zestawu, takim ołóweczkiem świetnym, nałożę czarny, on się nazywa w palecie Hate Me. To jest czarny, już patrzę, czy mi się w oczach nie mieni. Ten, jak widzicie, ten Like Me nałożyłam go bardzo grubo właśnie na Glam Glue. Nałożyłam tego Like Me bardzo grubo na Glam Glue i widzicie, on daje efekt właśnie taki połyskujący. Słuchajcie, odstają mi wszędzie włosy, bo ja akurat jestem z tych osób, które na ilość włosów nowych nie narzekają. Naprawdę, ja jestem wiecznym szogunem. Więc zrobiłam sobie kitka, wyprostowałam go sobie i wszystko razem. I te wszystkie szoguny po prostu stwierdziłam, że wiecie, zrobię lakierem do tyłu, co by mi się trzymały. I teraz nie dość, że one się nie trzymają, nie dość, że to dało efekt jakiegoś fatalnego ulizania, to jeszcze po prostu wygląda to źle. Jakby mi ktoś chciał poradzić ścięcie włosów, to nie dziękuję. Jakbym chciała, to bym ścięła. A, no właśnie, i tym czarnym jadę tu przy samych rzęsach, przy zewnętrznym kąciku. Chcę, żeby ten makijaż się zrobił taki troszkę bardziej charakterny. A kreska wydaje mi się, że byłaby tutaj jakby w tym moim koncepcie takiego rozmytego makijażu kreska zwykłym eyelinerem byłaby po prostu za ostra, za szorstka. W ogóle tak zmieniając ostatnio temat, to ciekawa jestem, co wy oglądacie na YouTubie? Oprócz no ewentualnie jakichś takich kanałów podobnych do mojego, bo ja ostatnio oglądam dużo, dużo kanałów różnych podróżniczych. Akurat mam włączone w tle Globe Story. Podróżuję po całym świecie. Aktualnie oglądam odcinek z Chin. Świetna sprawa, takie vlogi podróżnicze, jak są ciekawie opowiadane. O, bardzo lubię kanał Bez Planu też. Jego brata, ciekawe historie. Lubię takie filmy, no bo to taka namiastka podróżowania, kiedy się na przykład pracuje i można w tle to oglądać. Ale wiecie co uwielbiam oglądać? Uwielbiam oglądać urbexy. Nie wiem, czy wy znacie ten temat. To są takie filmy z opuszczonych, czasem z nawiedzonych miejsc. Jest taki fajny nowy kanał. Pewnie wszyscy, co oglądają urbexy, to oglądają oczywiście Urbex History, Sietrę, Żadnego Przygód oczywiście. Jest parę takich fajniejszych kanałów, ale jest nowy, fajny kanał Niewystraszony Urbex. Zostawię Wam na dole do niego namiar, bo mają bardzo mało subskrypcji, mają świetne filmy i fajnie gadają i mają dobrej jakości materiał, bo to jest ważne. Czasem te urbexy są takie, wiecie, że ktoś chodzi i ja w ogóle bez sensu strata czasu, bo nic nie wie o tym miejscu, nie opowiada, nie ma jakichś ujęć ciekawych i tak dalej. Że zostawię Wam namiar do chłopaków. W ogóle właśnie na te kanały, o których mówię, które oglądam. Może ktoś znajdzie coś ciekawego na jesień dla siebie. Wrócę do tego It Me, do tego brązu i pomieszam ten brąz z czernią tutaj. Nałożę po prostu trochę brązu. Wiecie, chodzi mi o to, żeby ta kreska nie była właśnie taka zbyt widoczna tutaj. Ją tak troszeczkę stłumię. Fajnie to będzie wyglądać, jak jeszcze wytuszuję rzęsy. Ździebko czerni dosłownie dotknęłam przy dolnych rzęsach. I z tej strony. By takie trochę smoki zrobić. Wyczyszczę ten pędzel. Oczyścik. I pierwszy cień z palety, czyli Tell Me, to jest taki klasyczny szampański kolor. Nałożę też na Glam Glue wewnętrzne kąciki oczu. Na Glam Glue, dlatego żeby było super intensywnie. Ja akurat <clears throat> nakładam prosto Glam Glue z aplikatora i tylko paluszkiem zdejmuję nadmiar i wklepuję gdzie chcę, żeby on był. Natomiast pamiętajcie, że w takiej opcji on Wam się dość szybko zabrudzi, bo to jest po prostu przezroczysty żel i no nie ma opcji, żeby się nie zabrudził.
My life. There I fell in love.
No, powiem Wam, podoba mi się to. Zaraz jeszcze jak zrobię brwi i wszystko to będzie wyglądać zdecydowanie lepiej, także cierpliwości. Na linię wodną oka nałożę kredkę cielistą, mam akurat przy sobie na wierzchu cały czas Contigo. Brwi do góry i to jest Precisely My Brow Benefit. Brwi oprócz kredki Benefitu używam, słuchajcie, maskary od Debory w kolorze blond. Ona jest taka szaro-brązowa. O, taka widzicie jak nakrętka. Na początku <clears throat> bardzo mokry mi się wydawał ten tusz do rzęs, tak go, tusz do brwi, tak go nazwijmy. Ale teraz Wam powiem, że całkiem naprawdę spoko to jest, jest to spoko produkt. I zostały mi rzęsy, są w bardzo ładnym kartonowym opakowaniu i one są bardzo takie 3D. O, tak może Wam pokażę. Wyciągnięte do góry, bardzo podkręcone. Przymierzę sobie do oka, zobaczę jak na długość, czy muszę je skrócić, czy co muszę z nimi zrobić.
No, na pewno je muszę zrobić, ale już widzę, że są absolutnie przepiękne, faktycznie. I wiem, że dziewczyny je kleją od dołu. Więc czekajcie, muszę znaleźć nożyczki, bo oczywiście zostały porwane przez kosmitów. Właściwie przez jednego kosmitę. Znalazłam nożyczki, obcięłam rzęsy, przyklejać je będę na klej Huda Beauty Lash Glue. On jest akurat czarny. Nie jestem pewna, czy istnieje w ogóle inna wersja kolorystyczna, natomiast jakby był przezroczysty, to byłabym przeszczęśliwa, dlatego że to jest na tą chwilę mój ulubiony tusz, mój ulubiony klej. Wiem, że są inne kleje i trzymajcie za mnie kciuki, bo nie wiem, czy tego kleju za dużo nie nałożyłam, także przykleję rzęsy i wytuszuję moje. Dlaczego robię tak, a nie, że tuszuję najpierw? Dlatego, że moje rzęsy są bardzo podkręcone i kiedy jeszcze je wytuszuję, więc są dłuższe, mam problem z przyklejeniem sztucznych rzęs. Te moje rzęsy dominują, te sztuczne rzęsy. Ciężko mi je później, wiecie, połączyć wizualnie, dlatego właśnie robię na odwrót, że najpierw kleję sztuczne, a później swoje tylko bardzo delikatnie tuszuję, żeby połączyć je, żeby nie było wtopy kolorystycznej. Także trzymajcie za mnie kciuki, makijaż z tymi rzęsami pięknie się zamknie i będziemy wykańczać jeszcze policzki.
I held her hand, kissing while we painted hearts down in the sand. The sand, yeah. Can you remember when we were young and free? Like queens.
No i rzęsy naklejone, tam chyba mogłam trochę wyżej nakleić, niemniej są po prostu obłędne, są po prostu przepiękne, także tuszuję moje. Najpierw dolne podkreślę, to jest tusz od Paese, on się chyba nazywa Adore. Swoje rzęsy, jak widzicie, tuszuję tylko dosłownie tutaj u podstaw, żeby ich nie było widać. Te rzęsy, słuchajcie, jak większość takich właśnie lekkich, ja to nazywam piórkowych rzęs, jest robiona ręcznie, o czym jest też informacja z tyłu na opakowaniu. I co to znaczy? <coughs> To znaczy, że one minimalnie mogą różnić się między sobą. Mówię o tym dlatego, że ta jest tutaj troszeczkę rzadsza. To tak naprawdę po aplikacji nie ma żadnego znaczenia, bo jesteśmy sobie w stanie to właśnie wyrównać czy tuszem, ale mówię o tym, bo nasze rzęsy w Glam Shopie też są robione ręcznie i przez to, że nie są maszynowe, to jakby minusem jest to, że mogą być delikatne różnice w parze, ale i między parami, natomiast z drugiej strony są bardzo leciutkie i mają te takie włoski, które wyglądają jak naturalne. To są włoski bardzo podobne do tych, których używa się do przedłużania rzęs u kosmetyczki, wiecie, tego doklejania, doczepiania. I dzięki temu właśnie ten wygląd tych rzęs jest taki lekki, taki właśnie piórkowy, śliczny, bo te maszynowe rzęsy czasem są po prostu cięte, ciachane na długości. Słuchajcie, makijaż podoba mi się ogromnie. Teraz czas na rozświetlacz. I wczoraj używałam chyba właśnie tego Vegas. Czekajcie, którego wczoraj oglądałam. O nie, wczoraj używałam Rio, a dzisiaj użyję Vegas, czyli takiego złotego, bardziej różowe złoto od Affect. I słuchajcie, to są szalenie intensywne rozświetlacze. Przepiękne.
Także coś dla wszystkich fanek błysku. Nakładam też tę 110 i pamiętajcie, żeby wymasowywać delikatnym dotykiem pędzla rozświetlacz w policzki. Słuchajcie, mam ochotę na taki róż przybrudzony. Czy to jest ten? Tak, czyli ulubiony. Będzie ładnie korespondować tutaj z tym różem w załamaniu.
Up on our thrones. Never surrender, we're having too much fun. Could feel it in my bones. I was never
Minimalna ilość, widzicie? Fajnie to się złączyło. I jeszcze usta. No chyba zdecyduję się <clears throat> na tą szminkę, także nic odkrywczego. I do tego użyję naszej Glam Shopowej 2, 3, czekajcie, to nie jest ta. 2, 3, 3, 4. Tak. Naszej Glam Shopowej konturówki do ust. Szmineczka, zaraz wam podam kolor, ale to jest Golden Rose z serii tej Nude Look. Dobrze mówię Nude Look? Nude Look, tak, numer 3. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten makijaż. W ogóle powiem Wam szczerze, że mi akurat Amelia Szczepaniak, tak jak zaczęłam ją właśnie po premierze palety obserwować w jej social mediach kojarzy się właśnie z taką bardzo, jak to powiedzieć, bardzo seksowną, delikatną, taką kobiecą dziewczyną, wiecie, o co mi chodzi, i nie z jakimiś hardkorowymi makijażami takimi, nie wiem, ciemnymi, graficznymi, ostrymi, tylko właśnie takimi rozmytymi, błyszczącymi, upiększającymi. Tylko myślę, że po prostu mój pomysł na ten makijaż ładnie się wpisał w koncepcję tej palety i autorki. Niemniej tak całkiem już teraz na serio do rzeczy, cudowna jakość, cudowne rzęsy. Podejrzewam, że paleta do konturowania jest równie cudowna, dlatego jeżeli macie ochotę właśnie i ta kolorystyka Wam się podoba, bo uważam, że jest przepiękna, to warto w tą paletę zainwestować, warto ją sobie zamówić. I jeszcze raz przypominam, że to jest polski produkt, także cieszmy się, że mamy w Polsce świetne produkty, inwestujmy w polski rynek, w polskich przedsiębiorców, kupujmy polskie palety, <laughs> a nie tylko, wiecie, nie dawajmy się wciągać w wieczny marketing Stanów Zjednoczonych, bo naprawdę już mamy tyle świetnych rzeczy, że wiecie, zresztą wy wiecie, wy sami o tym wiecie. Dobra, i buziaczki. Pa.